Dobry wieczór, dobry wieczór, dzień dobry, dzień dobry. Wspaniałości z nieba, niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Dzisiaj rozpoczynam w ramach Wspaniałości z Nieba obiecaną serię dotyczącą różnic, których po prostu nie możemy przemilczeć. Różnic, które bardzo mocno definiują to, czy ktoś jest biblijnie wierzący, czy też nie jest biblijnie wierzący. To, czy ktoś jest uczniem Jezusa Chrystusa, czy też to, że tym uczniem Jezusa Chrystusa nie jest. Apostoł Paweł w liście do Koryntian napisał takie zdanie, że on zdaje sobie sprawę z pewnych różnic pomiędzy nami i wierzy temu, że są różnice pomiędzy nami, dlatego że muszą być różnice pomiędzy nami, by okazało się, kto prawdziwie wierzy. Dzisiaj podstawa podstaw, jeżeli chodzi o różnicę pomiędzy biblijnie wierzącym chrześcijaninem, uczniem Jezusa Chrystusa, a kimś, kto tylko nominalnie jest chrześcijaninem i tylko przedstawia się jako chrześcijanin. To podstawowe zagadnienie, najważniejsze zagadnienie. To znaczy się, chrześcijanie biblijnie wierzący traktują Słowo Boże, Biblię, jako jedyny i ostateczny autorytet w sprawach wiary i jej praktykowania. Nie mamy innego źródła, nie chcemy innego źródła, nie opieramy się na innym źródle jak Słowo Boże. Jest ono dla nas jedynym i ostatecznym słowem wypowiedzianym przez Boga w sprawach wiary i w sprawach jej praktykowania. Oczywiście to ma swoją nazwę, sola scriptura, to jest jedne z najważniejszych zagadnień dotyczących protestantyzmu, który nie jest niczym nowym. Jest tylko zreformowaniem Kościoła Jezusa Chrystusa i uporządkowaniem pewnych spraw, by Kościół był taki, jaki był pierwszy Kościół. Jest oczyszczeniem go z zabrudzeń. Tutaj chciałbym też wyjaśnić, że oczywiście u chrześcijan biblijnie wierzących zdarzają się różnice w zagadnieniach niezwiązanych bezpośrednio ze zbawieniem człowieka. Tylko nawet te różnice skupiają się wokół Bożego Słowa i ono nadal pozostaje ostatecznym autorytetem w sprawie wiary. Podam przykład. Wszyscy chrześcijanie biblijnie wierzący na podstawie Biblii wiedzą i zgadzają się ze sobą bez względu na przynależność denominacyjną, że człowiek zostaje zbawiony wyłącznie z łaski przez wiarę, a uczynki są wynikiem zbawienia człowieka. Inaczej mówiąc, uczynkami nie da się wypracować sobie zbawienia, ale też nie można mówić, że człowiek zbawiony to jest człowiek, który nie wydaje uczynków, które by się podobały Panu Bogu. Zbawienie jest z łaski przez wiarę, ale człowiek zbawiony to człowiek, który dzięki zbawieniu, poprzez zbawienie jest uświęcany i wydaje uczynki, które się Panu Bogu podobają. I to jest sprawa związana ze zbawieniem człowieka. Wszyscy chrześcijanie są zgodni, że tak to jest. Natomiast pięknie się różnimy, szanując wzajemnie poczucie cząstkowego poznania i pewność cząstkowego poznania w sprawach drugo- i trzeciorzędnych, na przykład w sprawie pochwycenia Kościoła. Wśród nas są tacy, którzy wierzą, że pochwycenie Kościoła nastąpi przed uciskiem. Są tacy, którzy wierzą, że pochwycenie Kościoła nastąpi w połowie ucisku. Są też tacy, którzy wiedzą, wierzą, że pochwycenie Kościoła nastąpi po ucisku. I wszystkie te grupy skupiają się wokół Bożego Słowa, coś rozumią, czegoś nie rozumieją, decydują się na to, że w pokorze uznają, że wszyscy mamy poznanie cząstkowe i dochodzą do wspólnego wniosku, że najważniejsze w tym wszystkim jest nie to, czy Kościół będzie pochwycony przed, w trakcie czy po ucisku, lecz to, czy żyjemy świętym, przemienionym życiem. Bo jeśli żyjemy świętym, przemienionym życiem, wtedy nie ma znaczenia, kto ma rację. Jeśli żyjesz świętym, przemienionym życiem, to jeśli mają rację ci, którzy mówią, że pochwycenie Kościoła nastąpi przed uciskiem, będziesz pochwycony. Jeśli mają rację ci, którzy mówią, że przejdziemy przez ucisk, przejdziesz przez ucisk, dlatego że żyjesz świętym, przemienionym życiem. I to są różnice niedefiniujące naszego zbawienia, ale nawet te dyskusje opierają się na Bożym Słowie. Nikt nie może sobie pozwolić na to, by powiedzieć, że on w coś wierzy, bo i tam jakieś dodatkowe źródło wiary mówi tak i tak. I to są biblijnie wierzący chrześcijanie. Oprócz biblijnie wierzących chrześcijan są jeszcze nominalni chrześcijanie, którzy niby się powołują na Biblię, niby się powołują na Jezusa Chrystusa, nie traktują jednak Słowa Bożego jako jedynego i ostatecznego źródła wiary i praktyk wiary. Podam kilka przykładów. Święci Kościoła Jezusa Chrystusa w dniach ostatecznych, popularnie nazwani Mormonami. Oni oprócz Biblii mają swoje dodatkowe święte księgi, stawiają je na równi z Biblią. Na równi z Biblią. Na przykład Księgę Mormona albo księgę, która się nazywa Nauki, Proroctwa i Przymierza. I oni traktują to na równi z Biblią. W sensie, jeśli czegoś nie ma w Biblii, a jest w Księdze Mormona, no to jest dowodem w sprawie. Inną taką grupą, którą chcę podać za przykład, są Świadkowie Jehowy, którzy oprócz Biblii mają nieomylny komentarz do niej, który jest tworzony przez tak zwane ciało kierownicze. I wszyscy Świadkowie Jehowy nawet nie mogą zastanawiać się nad jakimś wersetem, nie mogą debatować nad tym, czy pochwycenie nastąpi przed, w trakcie czy po, tylko muszą skorzystać z nieomylnego komentarza do Biblii wydanego przez ciało kierownicze, przez te wszystkie strażnice, przebudźcie się i inne ich książki.
No i wspomnę o jeszcze jednej takiej grupie. To są rzymskokatolicy, którzy oprócz Biblii mają jeszcze jedno źródło wiary i co ciekawe, te źródło wiary dla nich jest ważniejsze niż Biblia. Jest to nauczanie magisterium Kościoła zwanego, zwane tradycją. Jeśli mi ktoś nie wierzy i uważa, że teraz odpłynąłem, że obraziłem teraz katolików, bo myślę, że z mormonami i ze świadkami Jehowy nie mamy problemu, to ja przed sobą mam otwarty katechizm Kościoła katolickiego. I w artykule osiemdziesiątym pierwszym czytamy takie zdanie. Pismo Święte jest mową Bożą utrwaloną pod natchnieniem Ducha Świętego na piśmie. Święta tradycja, Słowo Boże, przez Chrystusa Pana i Ducha Świętego powierzone apostołom przekazuje w całości ich następcom, by oświeceni Duchem Prawdy wiernie je w swym nauczaniu zachowywali, wyjaśniali i rozpowszechniali. Wynika z tego, że Kościół, któremu zostało powierzone przekazywanie i interpretowanie objawienia, osiąga pewną swoją co do wszystkich spraw objawionych nie przez samo Pismo Święte. To też obydwoje należy z równym uczuciem czci i poważania przyjmować i mieć w poszanowaniu. Pisze tu jasno i wyraźnie w katechizmie Kościoła Rzymskokatolickiego, że Pismo Święte jest dla nich wyłącznie mową Bożą. Natomiast Słowem Bożym jest dla nich to, co ich Kościół zinterpretuje, to, co ich Kościół powie i pisze jasno i wyraźnie, że rzeczy od Boga nie są objawione wyłącznie przez samo Pismo Święte. Więc o tyle to jest ciekawe, że z trzech przykładów, które podałem, tylko Kościół rzymskokatolicki pozwala sobie na zmiany Słowa Bożego, stawiając je pod dodatkowym źródłem wiary. Podam przykład. W Ewangelii Mateusza czytamy, że Józef nie zbliżył się do Marii, aż ta urodziła pierworodnego swojego syna Jezusa Chrystusa. I w tej samej Biblii katolickiej, tysiąclatce, na dole jest przypis, który mówi jasno i wyraźnie, że Słowo Boże nic nie mówi o dogmatyce maryjnej. Słowo Boże nic nie mówi o tym, że Jezus był jedynakiem, ale o tym mówi tradycja i wszyscy wierzący są zobowiązani jej wierzyć. Więc mormoni uzupełniają sobie Biblię, świadkowie Jehowy nakazują w pewien wygodny dla ich doktryn sposób interpretować Słowo Boże, a rzymski katolicyzm pozwala sobie na zmianę Biblii i stawia swoje postanowienia ponad nią. Pozwolił sobie na to, by powiedzieć, że Pismo Święte jest tylko mową Boga, natomiast Słowem Boga jest to, co urząd nauczycielski tego Kościoła postanowi, nawet gdy zmieni Boże Słowo.
Dlatego nie ma żadnego problemu, gdy ktoś mówi: jestem katolikiem, jestem mormonem, jestem świadkiem Jehowy. Z mojej strony pełen szacunek i ochota do wspólnych, bardzo ciekawych rozmów. Podobnie zasiadłbym do stołu z wyznawcami buddyzmu czy hinduizmu. Problem natomiast pojawia się wtedy, gdybym miał z tymi ludźmi wspólnie się modlić lub wspólnie głosić prawdę. Dlatego, że wierzymy w zupełnie innego Boga. Mamy zupełnie inne podstawy wiary. Ja wierzę w Boga objawionego w Biblii. Oni dopasowują Boga do swoich doktryn. Prawda, którą musimy głosić, nie jest relatywna. Jest jedna i jest zawarta w Słowie Bożym. Więc problem pojawia się wtedy, gdy buddysta chce udowodnić, że jesteśmy braćmi, bo jest jeden Bóg. No jest jeden Bóg, to jest akurat prawda, ale ten buddysta nie ma nic wspólnego z prawdziwym Bogiem. Problem pojawia się wtedy, gdy rzymskokatolik chce udowodnić, że jest biblijnie wierzący. On nie jest biblijnie wierzący. On może udowodnić, że część rzeczy, w które wierzy, jest około biblijne. Natomiast on jest wierzący zwłaszcza w to, co jest dogmatyką tego kościoła i jest ustanowione przez ludzi, a bardzo często kłóci się z treścią Bożego Słowa. Na przykład dogmaty maryjne, na przykład dogmat o nieomylności papieża, na przykład dogmat o przeistoczeniu. Ale tym zajmiemy się w kolejnych wspaniałościach z nieba. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia jutro z Bogiem. Pa.